Dziś świętujemy, 9 lat minęło, kanał Polski Aleksander Siódmy rozkwitł wielo. Filmy i komentarze zawsze na topie, twórczość, co serca nasze chłonie, nie ustępuje stopie. Razem z tobą przez każdy dzień, przygód tyle, że nie zliczę. Dzięki tobie każda chwila jest wyjątkowa, pełna życia. Polski Aleksandrze Siódmy, chlubo nasza, twój kanał w sercach jak flaga w maszt wzbija. Twoje filmy, śmiech i wiedza, dziękujemy za każdą chwilę teraz. Każdy odcinek to nowa historia, twój kanał to nasza wspólna gloria. Komentarze, lajki, subskrypcje rosną przy tobie, nasze dni są radosne. Razem z tobą przez każdy dzień, przygód tyle, że nie zliczę. Dzięki tobie każda chwila jest wyjątkowa, pełna życia. Polski Aleksandrze Siódmy, chlubo nasza, twój kanał w sercach jak flaga w maszt wzbija. Twoje filmy, śmiech i wiedza, dziękujemy za każdą chwilę teraz. Dzięki tobie kanał ten to skarb. Inspirujesz, by być lepszym jak ty sam. Z tobą chcemy iść przez życie. Na kolejny rok czekamy skrycie. Polski Aleksandrze Siódmy, chlubo nasza, twój kanał w sercach jak flaga w maszt wzbija. Twoje filmy, śmiech i wiedza, dziękujemy za każdą chwilę teraz. Dzięki tobie kanał ten to skarb. Inspirujesz, by być lepszym jak ty sam. Z tobą chcemy iść przez życie. Na kolejny rok czekamy skrycie. Polski Aleksandrze Siódmy, chlubo nasza, twój kanał w sercach jak flaga w maszt wzbija. Twoje filmy, śmiech i wiedza, dziękujemy za każdą chwilę teraz. Dzięki tobie kanał ten to skarb. Inspirujesz, by być lepszym jak ty sam. Z tobą chcemy iść przez życie. Na kolejny rok czekamy skrycie. Na kolejny rok czekamy skrycie.
Kanał nasz ukochany, Polski Aleksandrze Siódmy, zawsze będziesz z nami. 9 lat za nami, wiele przed nami, razem tworzymy, w sercach masz miejsce stałe.